Witam was, moi towarzysze zbrodni. Witam was w kolejnym odcinku, który nagrywam zaraz po tym, który był poprzednio. Witam was w kolejnym budynku, budowaniu budynku. Dzisiejszy odcinek jest dosyć specjalny. Nie dlatego, że mamy jakiś jubileusz, czy że mamy jakiegoś specjalnego easter egga, tylko że tym razem chciałbym ojej naskarżyć na EA, ponieważ jak już wspomniała o tym Lil Simsy, czyli amerykańska youtuberka związana z Simsami, ten budynek, który nie widzieliście, ale który był zbudowany przed tym, który widzicie teraz, że buduje, jest dokładną kopią budynku, który już mieliśmy, tylko ze zmienionymi oknami. Więc jeżeli będę robić filmik, a patrząc, kiedy sobie przypominam, jak wygląda to miasto, nie chodzi mi o wygląd, bo wygląd to jest naprawdę jedno z śliczniejszych miast, jakie istnieje w The Sims 4. Natomiast jeśli chodzi o budynki, które są tam wybudowane, to zdecydowanie jest to jedno z gorszych miast, jeżeli o to chodzi. Dlatego szczerze zastanawiam się, czy nie nagrać takiego filmiku i powiem wam szczerze, że teraz jestem prawie pewien, że to chcę zrobić. Zaczekajcie dopiero na finalne odcinki, ponieważ wtedy całkowicie stracę kontrolę. <laughs> Już mogę to przewidzieć, ponieważ wiem, co was czeka i wiem, co mnie czeka, tworząc voiceover. Witam was w kolejnym domku, tym razem dla kolejnej rodzinki, którą zbudowałem. Znowu robię ten błąd. Dla rodzinki, którą stworzyłem sobie dla własnego save'a. Tym razem historia tej rodzinki w lisiastym save'ie wygląda w ten sposób, że mamy chłopaka, który jest synem z rodziny, której będziecie widzieć budowę domku w przyszłym odcinku. A więc ogółem jest rodzina McKinley, która jest bardzo, bardzo taka tradycyjna, która bardzo skupia się na zachowywaniu tradycji i tak dalej. Jest tam dziadek, burmistrz i tak dalej, tak dużo, dużo takiej tradycji. I jakieś tam kolejne pokolenie z tej rodzinki, córka wyszła za mąż za faceta, który jest z innej rodziny. Devin Stevens, on się chyba nazywa. I ogółem ta rodzina jest taka bardziej luźna, bardziej hipiska i oni mają córkę i syna. Córka została z nimi w domu i pewnie będzie kontynuować tą tradycyjność, tą taką powagę. Natomiast ten chłopak przeprowadził się ze swoją dziewczyną, w zasadzie żoną i ze swoją najlepszą przyjaciółką do tego domku, który widzicie tutaj. I teraz czekają na dziecko. Nie wiem, gdzie tutaj zmieści się jeszcze jedno dziecko, ale wziąłem pod uwagę, że ewentualnie można coś szybko usunąć.
Albo po prostu, jeżeli chcecie, możecie za pomocą komend usunąć, żeby tego dziecka nie było. <laughs> Żeby po prostu nie zapełniało wam tak rozgrywki. Ale tworząc to, chciałem, żeby właśnie, tworząc tego save'a, chciałem, żeby nie było czegoś takiego, jak jest w grze podstawowej, że tworząc rodzinę, gra się nią przez kilka, że tak powiem, lat simowych, a później wszystkie stare rodziny umierają, na ich miejsce wchodzą nowe i ogółem w Simsach 4 nie ma czegoś takiego jak postęp historii, co było w The Sims 3, co bardzo mi się podobało. Czyli oprócz tego, że Simowie umierają i się starzeją, nie ma tutaj postępu historii w postaci tego, że zdobywają kariery, awansują, wychodzą za mąż, mają śluby, dzieci. Czegoś takiego nie ma, więc nigdy nie zobaczycie, nie wiem, ćwirów z dzieckiem, ponieważ o ile im tego nie zrobicie albo nie dodacie, no to tego tam nie będzie. A mi się akurat podoba, bo myślę, że to jest taki naturalny sposób na dodanie rozgrywki i troszeczkę większej ilości simów, czyli pod postacią simów w ciąży. Tak, strasznie długo się na temat tego rozgadałem. Natomiast jeśli chodzi o rozgrywkę moją taką prywatną, planuję zrobić rozgrywkę, gdzie przedstawiam wam całą historię z Strangerville i zastanawiam się, czy nie przerobić tego domku na dwóch simów, sima dorosłego i sima dziecko, ponieważ już rozrysowuję sobie mniej więcej historię tego let's playa, który robię teraz. I tak jak patrzałem na let's playe innych ludzi, to często kończy się na tym, że jest dziewczyna z warkoczykami z tego pakietu, bo nie dochodzi aż tak dużo nowych fryzur, chyba 3 tylko dla dziewczyn. Natomiast ona jest zafascynowana tajemnicą Strangerville czy coś i mieszka w przyczepie. Ja pomyślałem, że w sumie skoro i tak mogliście już obejrzeć tą serię u kogoś innego, to żeby opłacało się ją u mnie oglądać, żeby była troszeczkę ciekawsza, stworzyłem troszeczkę inną historię. I ogółem nie będę za dużo zdradzał, ale jest tu sprawa matki, która ze spokojnej kobiety, która, że tak powiem, jest waszą typową sąsiadką, która zaprasza co jakiś czas na ciasteczka, która ma swoją córeczkę, z którą sama mieszka i ogółem, że ma mnóstwo zdjęć w domu z tą córeczką. Coś się dzieje, nie będę jeszcze mówić coś, bo nie mam jeszcze tak dobrze rozplanowanego, ale no jakimś dziwnym przypadkiem pod wpływem ciekawych zdarzeń, serii ciekawych zdarzeń, Zostaje zaplątana w tajemnicy Strangerville i przez to, że Simowie zachowują się dziwnie i spooky, nie za bardzo ma do kogo się udać po pomoc, więc za sprawą tego, że po prostu uderzyły jej instynkty macierzyńskie i chęć ratowania swojej córki, jeszcze nie powiem od czego, to po prostu postanowiła, że ona nie pozwoli traktować po prostu tego tak jak jest i że nie da tej sprawy tylko policji zostawić, żeby sobie później tam to umorzyli sprawę. Tylko że ona postanowiła wziąć sprawę w własne ręce i mimo tego, że za chwilkę będzie staruszką, już ją plecy bolą i tak dalej, to ona nie boi się, że tak powiem, skopać kilku tyłków i nie boi się zdobyć wszystkiego przez jakąkolwiek sposobem, tylko to jest możliwe, ale że chciałaby być jak najbliżej swojej córki. Więc myślę, że taki storyline, dużo się powtarzam, jeżeli chodzi o storyline, zauważyłem. No jest polski odpowiednik historia, chociaż myślę, że storyline bardziej pasuje. Natomiast taka historia dla tej postaci myślę, że jest bardzo ciekawa. I jeżeli będę robić, a bardzo prawdopodobne, że będę, Let's Play ze Strangerville, gdzie omawiam całą historię w kilku odcinkach, to myślę, że na pewno wybiorę coś takiego. No chyba że napiszecie w komentarzu jakiś fajny pomysł na historię, który przebije moje obecne plany, więc piszcie w komentarzach, z chęcią przeczytam. Ogółem zauważyłem, że w ostatnich odcinkach dużo wspominam o pisaniu do komentarzy, ponieważ zdałem sobie sprawę, że w sumie jeżeli chodzi o moje odcinki, to mało angażuję ludzi. A myślę, że fajnym takim drobnym elementem byłoby, że poza moim nudnym gadaniem, żebyście też mogli coś wypowiedzieć, więc z chęcią takie coś zobaczę i czekam, czekam, piszcie komentarze. Jest to kolejny odcinek, który nagrywam po tym poprzednim, więc jeszcze nie widzę <laughs> żadnych komentarzy. Na chwilę obecną, kiedy to nagrywam, nie wydałem nawet jeszcze pierwszego odcinka, ponieważ teraz skupię się tylko i wyłącznie na szkole, jak wy widzicie te odcinki. Natomiast ja jeszcze będę. Ja będę w szkole, natomiast wy będziecie mogli oglądać. A później 10, bo ja jestem w Pomorskim, będziemy mieli ferie zimowe, a w trakcie ferii to się dopiero zacznie. Nie wiem, ile to jest, chyba 2 tygodnie albo 1,5 tygodnia. Natomiast w międzyczasie nagram ogrom filmów, ponieważ te filmiki, które teraz widzicie, całą serię do tej pory nagrałem łącznie z budowaniem, łącznie z edytowaniem i łącznie z moim głosem Do tego momentu, do pierwszego, a zacząłem chyba 27 budowanie, pierwszą parcelę, która zresztą była tym barem, który widzieliście w pierwszym odcinku. Natomiast później już się troszeczkę tak zmieniłem kolejność, kiedy to nagrałem, tak żeby dzisiaj znowu pojawił się filmik z budynkiem z dzielnicy tej Strangerville Plaza. Natomiast w następnym tygodniu widzimy się, gdzie będę budował domek w tych Shady Acres. A ja, filmik już dobiega do końca. Pamiętajcie, żeby zakładać swoje czapki foliowe, żeby nikt wam nie wysysał mózgów. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby pozobaczyć, czy nikt was nie podgląda przez okna, drzwi i nikt was nie podsłuchuje. Pamiętajcie, że prawda gdzieś tam jest, a ja się już z wami żegnam. <laughs> Do zobaczenia wszystkim.